Cześć, witajcie po dłuższej przerwie. Zaczynamy sezon wędkarski, połowa maja i zobaczymy, co na Pilicy słychać. Tradycyjnie biały robak i żmijka, no i przepływanka. Jak słychać, trochę <laughs> jest wietrznie, więc na przepływankę nie będzie łatwo. Kurde. Ojej. Masakra. Jest silny wiatr. No naprawdę to przeszkadza. Woda na Pilicy no poważnie spadła. Widać nawet takie piaszczyste wysepki tworzące się. Gdzieś tak przy no 1/3 odległości rzeki. 10:30. Myślę, że połapiemy jakoś do 12:00. No zobaczymy, jakie będą rezultaty. W kalendarzu brań mówili, że będą brania bardzo dobre, <laughs> że będzie skubało. A jutro jeszcze lepsze. Ale jutro jest praca, poniedziałek niestety. Fajnie by było tak co weekend wyskoczyć na te kilka godzinek regularnie, żeby te odcinki się pojawiały na kanale, bo sporo osób pisało, kiedy będą nowe odcinki, kiedy, no niestety dużo ważniejsze sprawy na tą chwilę jeszcze do zakończenia, do skończenia roboty i tak to wygląda tak naprawdę. Ale jak coś, to zapraszam na Facebooka, piszcie tam jakieś propozycje. Być może chętnie bym wyskoczył z Wami w jakieś ciekawe miejsca, żeby faktycznie coś połapać, coś ponagrywać. Te fajne sztuki. No. Tak by mogło być. Wcale wiaterku nie ma w tej chwili. <laughs> To wtedy można łapać. Coś myślałem, że złapało za robaka.
A jak coś, to są jeszcze żmijki. Takiej własnej produkcji, nie ze sklepu. Także sprawdzimy białego i tą żmiję. No i zmieniłem miejsce. Też Pilica, tylko troszeczkę wcześniej. Tu jest bardziej osłonięte od wiatru, także myślę, że sobie porzucam. No, bardziej będę kontrolował spławik i to, co się dzieje. Rzucam w ten nurt, bo zazwyczaj no, ryba lubi, taka jak płoć, jaźwica, lubi siedzieć w tym nurcie. No ale niestety nic się nie dzieje. Przeszedłem parę dziesiąt metrów brzegiem. No i to, co było w tamtym roku o tej samej porze, to tu jest ponad metr wody mniej. Co najmniej metr wody, jak nie półtora.
O, coś tam się plusnęło. Drobnicę widać malutką przy brzegu, ale to są takie kilkucentymetrowe dosłownie, narybek, tak, kilkucentymetrowy. Jeszcze ta woda jest dość chłodna, także no nie widać tego żerowania. Aktualnie założyłem żmijkę i dwa białe, także jest coś urozmaiconego na haczyku. No i tu właśnie pod spławikiem, można powiedzieć, jakieś 20 <laughs> sekund temu no, spławiło się coś większego. Ale podejrzewam, że to coś na drobnicę poluje. O, właśnie coś tam było widać minimalnie koło spławika. No i proszę, pierwszy kajak w tym roku, który widzę. To jest obiekt, który niezbyt cieszy wędkarzy, nas, wędkarzy. No 1, 2, 3, 8 <laughs> na godzinę jeszcze jest ok. Ale tutaj już za 2 tygodnie, a na pewno w czerwcu, będą ich setki. Setki, a na godzinę o dużo więcej. 2 setki, 3 setki. Całkiem bardzo możliwe. Jak nie więcej. To jest rój wtedy. Jak mrówek, komarów czy much. No, powiem wam, że coś ciekawego, bo po prostu robak znikł. <laughs> Czerwony robak, żmijka tak zwana. Nie ma, była i nie ma. Trzeba założyć nówkę i zobaczymy, przekonamy się. Czy to jakiś może klenik, jaź? Tutaj ładnego klenia złapałem. Zobaczymy na taką żmiję. Tylko niech pan tam nie złapie się, <laughs> bo Bo na wprost spławika pan płynie. No kurde. Ej no. No ciągnie pan spławik, no. Czego pan tu... Ja pierdolę, no. No nie. No i kurwa widzieliście. Płynie ci na wprost spławika. Ja pierdolę. Już. Mówię mu, żeby nie płynął na spławik, to ci płynie i jeszcze ci tym śmigłem jebanym zaczepi, ściągnie. Masz szczęście, że nie urwał. Że nie urwał, no. Ale chuj, chyba po łapaniu. I znowu tam będzie na te kamienie płynął, innym przeszkadzał. No ale cóż, niestety trzeba z nimi żyć. Szukają wrażeń i płyną pod prąd, pod kamienie. No, taką lubią ekstremalną sprawę. A nam tylko podnoszą ciśnienie. Ten jeszcze w miarę, no w miarę <laughs> ogarnięty. Gorzej jak płyną dziesiątkami i w większości są nawaleni, po prostu nawaleni. Mordy prują. W środku w kajaku masę butelek, puszek. Nie wiem, gdzie to potem ląduje, ale widać, widać w wodzie. No takie są realia, no niestety. A mówią, że wędkarze to śmieciarze. No wiecie, wszędzie się znajdą tacy. Teraz tam. Ciekawe wrażenie. I podpływa, i podpływa. Kurde.
Kurde, ładnie to wyglądało. Zaraz zobaczymy, co z robakiem. O, splątane wszystko. Ładnie to wyglądało. Myślałem, że to coś było, a to... <laughs> No, to jednak pan kajakarz się przydaje, bo po drugiej stronie wędkarz mówi, że zerwał dość drogą przynętę. No i teraz będzie akcja ratownicza na tym kamieniu. Próba odzyskania tej blachy bądź woblera przez ekstremalnego kajakarza. Dobra, koniec z tym. No, a kajakarz odzyskał blachę. Taki numer. Ja wkrótce będę odzyskiwał bez kajaka. Po prostu się pochodzi po tych odcinkach, gdzie napastują je spinningowcy i się nazbiera.